Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku wspólnie z Lucy i Karmelem opowiemy Wam, jak wyglądały nasze wspólne wakacje nad morzem, dokładnie w Gdyni. Opowiemy, co robiliśmy w wolnym czasie, jak zaopatrywaliśmy się na wypoczynek na plaży, jakie restauracje przyjazne psiakom z bardzo dobrym jedzeniem odwiedziliśmy, no i oczywiście jak wyglądała nasza pielęgnacja podczas wyjazdu. Zapraszam do oglądania. Mam na imię Natalia, a na tym kanale zajmujemy się naturalną, bezpieczną i skuteczną pielęgnacją psa z kosmetykami NUKA oraz wszystkim, co związane z posiadaniem pupila. Zaczynamy! Na końcu każdego odcinka psy ze schroniska w Jamrozowiźnie, w którym jestem wolontariuszką, e, czekające na dom, może to Wam przypadną do gustu. Żeby nie wałkować tematu po raz kolejny, link o psim życiu w schronisku podlinkowuję pod tym odcinkiem. Niedawno był również odcinek na temat przygotowania siebie, pupila oraz pojazdu do wakacji z czworonogiem. Ten odcinek również Wam podlinkuję, żeby już nie powtarzać znowu tego samego, jak przygotować się do takiego wyjazdu. Przechodzimy bezpośrednio do tego, co było już na miejscu. Oczywiście podróżowaliśmy autem, które wcześniej było odpowiednio przygotowane do przewozu psów i to wszystko też znajdziecie właśnie w tym odcinku o przygotowaniu do wakacji. I jak wyglądały moje wakacje z Lucy i z Karmelkiem mm. <laughs> właśnie w Gdyni. E, już Wam mówię. E, zacznijmy od tego, gdzie spaliśmy. Korzystaliśmy z usług apartamentów Sea Premium Apartments w Gdyni i mogę je śmiało polecić, ponieważ obsługa naprawdę bardzo fajnie e, była przygotowana na przyjście piesków. E, miejsce bardzo ładne, przede wszystkim blisko plaży, niedaleko centrum. E, no i opłata za zwierzaka była naprawdę niewielka. Zapewne zastanawiacie się, dlaczego tylko Lucy z Karmelem e, byli na tym wyjeździe, a nie Bruno Baryłka czy też Lea. E, odpowiedź jest dość prosta. Bruno Baryłka przede wszystkim był przed pierwszym szczepieniem. E, jest nieobliczalny, niegrzeczny i turbo niegrzeczny. E, <laughs> jest mały i no, potrzebuje tak naprawdę uwagi dwa cztery na H. E, niestety też jeszcze nie do końca dogadali się z Karmelem, który jest starszym psiakiem i po prostu denerwuje i stresuje go obecność e, tego małego e, huraganu, chodzącego huraganu, który po prostu zaczepia wszystkich i niszczy wszystko, co wpadnie mu w łapki i ząbki. Dlatego też dla spokoju psychicznego mojego i Karmela, e, bo Lucy akurat dobrze się z nim dogaduje, E, toleruje jego wybryki i w miarę stara się e, go wychować, ale jednak po prostu głównie dla jego bezpieczeństwa. No, tym razem zdecydowaliśmy się na podróż bez niego. Został w domu razem z kotem. Lea za to nie przepada za wypoczynkiem nad wodą, w ogóle nie jest kotem nie przepadającym za podróżami. Jazda autem ją stresuje, to zdążyłam zauważyć w momencie, kiedy jeździmy gdzieś do weterynarza bądź do rodziny. No tutaj nie jest ona zachwycona, na pewno nie jest to dla niej tak atrakcyjne jak dla Lucy i Carmela, którzy po prostu na widok auta szaleją, koniecznie wchodzą pierwsi, ja nawet nie mam szans, żeby wejść pierwsza. Po prostu pchają się przede mną i koniec. Dobrze, przejdźmy do tego, jak spędzaliśmy wolny czas. Czas spędzaliśmy głównie na plaży, ponieważ pogoda była piękna. Morze było bardzo spokojne, więc sprzyjało kąpielom zarówno moim, jak i psów. I teraz jak zaopatrywaliśmy się na taki dłuższy wypoczynek na plaży? Zabieraliśmy koc, matę bądź ręcznik, którymi po prostu możemy oddzielić pieski od gorącego piasku, choć w przypadku Lucy i Carmela preferowali oni swoje własne legowiska, czyli wykopanie dziury w piasku do momentu, kiedy piasek jest chłodny i wilgotny i tam sobie odpoczywali. Pamiętajcie, żeby wybierać miejsca w cieniu, żeby psiaki miały możliwość właśnie odpoczynku w cieniu, nie tylko na słońcu, ponieważ bardzo łatwo się one przegrzewają i no niestety słońce jest dla nich bardziej niebezpieczne niż nawet dla nas. Jeśli na plaży nie ma miejsca z częściowym zacienieniem, wtedy bierzemy jakiś parasol, który wbijamy w ziemię, tak żeby psiaki po prostu miały możliwość odpoczynku właśnie w cieniu. Pamiętamy oczywiście o smarowaniu łapek masełkiem NUKA, które możemy zabrać ze sobą na plażę i w miarę możliwości te łapki zabezpieczać, ponieważ no, piasek jest gorący i może psiaka poparzyć. Dodatkowo poza poparzeniami chroni ono również przed spierzchnięciem, popękaniem i szorstkością łap. Na wyjazdy z pupilem przyda nam się również szampon bądź mydło do kąpieli psa, ponieważ e, często zdarzają się sytuacje, że na przykład spadnie deszcz, bądź nawet nie spadnie, ale pies wyptarza się w czymś brzydko pachnącym, czy po prostu pobrudzi się podczas e, wakacyjnych szaleństw. Jeśli wybieramy się na plażę, do której dojście jest przez las, bądź po prostu wybieramy się na spacer po lesie, Wtedy pamiętajmy, żeby spryskać psiaka odżywką w sprayu NUKA, ponieważ ona oprócz zabezpieczenia sierści przed e, utratą wilgoci i nabłyszczenia jej, dodatkowo zabezpiecza też psiaka, e, odstraszając e, drobne insekty. No i taki must have, rzecz, o której musicie koniecznie pamiętać, jadąc z psami gdziekolwiek, a już w szczególności na plażę i nad morze. Pamiętajmy, że nawet jeśli em, wasze psy piją wodę z jeziora bądź z rzeki, choć tutaj bym nie ryzykowała mimo wszystko i zabierała własną, ponieważ no, różne rzeczy mogą i różne mikroorganizmy mogą się przede wszystkim znajdować w takiej wodzie, także unikamy tego. Jeżeli mamy jakieś sprawdzone miejsce, piesek się już niejednokrotnie napił, e, ok, ale mimo wszystko zawsze zabieramy ze sobą e, wodę i miseczkę. To jest taki must have. I tutaj no, musimy o tym pamiętać, ponieważ psy odwadniają się jeszcze szybciej niż my i muszą koniecznie ten dostęp do świeżej wody mieć. E, oczywiście najlepiej wcześniej ją schłodzić, ponieważ w słońcu szybko się nagrzewa e, i e, taką butelkę z wodą też trzymać w cieniu, żeby nie była ona gorąca. I na bieżąco oczywiście z miseczki ją wymieniać, bo woda szybko się nagrzewa, no i piesek potem takiej gorącej wody pić nie będzie chciał, więc wymieniamy ją na bieżąco. Zabieramy również ze sobą smaczki. Lucy z Carmelem byli zachwyceni smaczkami podwójnie, ponieważ po takich wodnych szaleństwach i plażowych zabawach, wiadomo, zarówno my, jak i psy nabierają apetytu. Dlatego o wszelkie komendy i sztuczki nie musiałam dwa razy prosić. No i tutaj jeszcze przy wypoczynku nad morzem nie zapominajcie o tym, żeby nie pozwalać psom wchodzić do wody w momencie, kiedy są duże fale. No to jest absolutnie zakazane, psy zazwyczaj tak się ich boją i nie wchodzą, ale jeżeli wasz pies jest wyjątkowo porywczy, bądź tak jak Bruno Baryłka nie boi się niczego, to koniecznie go przed tym uchrońcie, ponieważ grozi to po prostu zachłyśnięciem słoną wodą, a nawet utonięciem psa. No i standardowo przypominam o sprzątaniu po pupilu w miejscach publicznych w szczególności, chociaż powinniśmy oczywiście sprzątać wszędzie, ale na plażach grożą nam za to nie lada nieprzyjemności, także też miejcie to na uwadze. Zazwyczaj kosze są ogólnodostępne i tak naprawdę no, jest bardzo mała odległość pomiędzy jednym a drugim, także nie ma tutaj najmniejszego problemu. Wystarczy mieć po prostu coś, czym będziemy mogli sprzątnąć po naszym psie. No i teraz, moi mili, przechodzimy do najprzyjemniejszego tematu, przynajmniej dla Lucy Carmela i dla mnie, czyli do jedzenia. Powiem Wam e, trzy takie knajpy, które wybrałam, e, które najbardziej podobały się nam wszystkim.
e, które były przyjazne zwierzakom i miały bardzo dobre jedzenie. Na początek e, restauracja Chleb i Wino w Gdańsku, a dokładnie restauracja na statku, ponieważ są trzy restauracje Chleb i Wino w Gdańsku, jedna z nich jest właśnie na wodzie i to tam wybraliśmy i bardzo się cieszę, ponieważ oprócz tego, że jedzenie było bardzo dobre, to dodatkowo psiaki miały miejsce koło mnie, mogły usiąść sobie wygodnie na wygodnej kanapie i tak naprawdę ten cały rejs minął nam bardzo przyjemnie, ponieważ się nie stresowały, mogły napić się wody, bo oczywiście ją dostały. Także tutaj gorąco polecam, całość przebiegła bardzo przyjemnie, obsługa również była bardzo miła i przyjazna dla zwierzaków. Kolejną restauracją jest aktualnie jedna z moich ulubionych pizzerii, bo bardzo, bardzo przypadło mi do gustu. Jeżeli lubicie włoską pizzę, to koniecznie tam zajrzyjcie. Jest to restauracja Francesco w Gdyni. I ta restauracja, co prawda moje maluchy były na początku lekko zniesmaczone, bo władowały się oczywiście na kanapę i chciały siedzieć koło mnie. No ale niestety nie było to możliwe, lecz za to panie przekupiły je świeżą szynką, także zostały przekupione i namówione do tego, żeby po prostu zostać na ziemi i spędzić ten czas na kocu. Obsługa również bardzo przyjemna, byliśmy w środku, psiaki sobie leżały, dostały wody, dostały smakołyki, więc nie było najmniejszego problemu, natomiast no, pizza była naprawdę pyszna i godna uznania. No i trzecia restauracja, chyba taka najbardziej swobodna dla psiaków, ponieważ posiadała mnóstwo wolnego miejsca na zewnątrz, a na dodatek była na samej plaży kilka kroków od morza. Jest to restauracja Port Gdynia. Bardzo ją polecam, jedzenie było bardzo dobre, ale przede wszystkim było dużo miejsca. Psy oczywiście dostały wodę, ale również e, mogły sobie odpoczywać na fotelach i przez to spędziliśmy tam więcej czasu, ponieważ byliśmy tam dwa razy. Można było sobie jeszcze posiedzieć e, po zjedzonym posiłku. Widok był bezpośrednio na morze, e, no i oczywiście lokalizacja no po prostu świetna. Podsumowując, moje wakacje nad morzem e, z psiakami były cudowne i na pewno nie był to nasz ostatni wyjazd, także na pewno jeszcze zdradzimy Wam więcej miejsc, w które warto z pupilami pojechać. Ja od siebie mogę tylko powiedzieć, że tyle o ile kiedyś może miałam takie małe obawy przed pierwszymi wyjazdami z psami, no bo obawiałam się, że ich nie wpuszczą do restauracji, bo obawiałam się o transport publiczny, bo zastanawiałam się, czy wszędzie będą mogli ze mną iść, czy będą musieli siedzieć w pokoju.
I w ogóle, czy apartamenty będą przyjazne zwierzętom. Tak teraz, yy, uwierzcie mi, wszystko poszło do przodu, dzięki Bogu. E, I naprawdę podejście do zwierząt jest bardzo, bardzo przyjazne, e, zarówno e, w większości apartamentów i hoteli, bo nie mówię, że we wszystkich, ale w większości, tak jak i w większości restauracji są po prostu właściciele i obsługa nastawieni już na to, że coraz więcej osób podróżuje z pupilami, także jest to bardzo, bardzo ułatwiona rzecz i naprawdę e, szczerze polecam e, ten rodzaj wypoczynku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Wszystkie produkty, o których wspomniałam, są dostępne na naszym sklepie internetowym w w w kropka nuka kropka com kropka p l. Zachęcam również do obserwowania naszych mediów społecznościowych, gdzie na bieżąco dzielimy się wszystkimi wyjazdami, wypadami z psiakami, przede wszystkim e, naturalną pielęgnacją z kosmetykami NUKA, ale też takim codziennym życiem e, Lucy, Carmela, Bruna i Lei. No i wstawiamy tam bieżące rabaty na różne okazje. A teraz żegnam się z Wami, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.